Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Jarek i tu mam przeogromną paczkę. Gildia.pl, czyli kolejny unboxing. Co mogę pokazać, co mogę powiedzieć? Tego Wam teraz jeszcze nie zdradzę, ale na pewno oszczędzę Wam rozpakowywania. Przygotuję sobie to, co jest w środku, a no, jest to całkiem ciężkie i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już na moim stole, przygotowani i zacznijmy prezentację mega w sumie na swój sposób unboxingu od sklepu Gildia, bo naprawdę są też takie potężne pozycje. Ale zacznijmy może od Świata Akwilonu. Od Świata Akwilonu i trzeciego tomu Elfy, tym razem biały elf o czarnym sercu. Niezmieniony format, miękka oprawa ze skrzydełkami. Cena 34,99. Bardzo ładnie wygląda oczywiście obrazek tworzący całą taką panoramę tego miasta, który widzimy. O nie, ale już tu tak rozłożymy, tego nie ma, ale zobaczmy, czy jest tutaj. Bo ja już nie pamiętam. Nie, też nie. Nie ma tego, ale co zrobić? I tak jest fajnie. Zajrzymy do środka, jak się prezentuje styl artystyczny tutaj zastany. I wygląda to, przyznam szczerze, ciekawie. Wygląda to ciekawie, więc myślę, że nie będę zawiedziony. Generalnie nie jestem zawiedziony tą serią, jednak zdecydowałem się ją czytać, kontynuować, bo jest po prostu świetna. Więc wow! Kurczę, ponownie będziemy mogli powitać niesamowite krainy fantasy, które tutaj są przedstawione, a naprawdę są świetne. I ciężko mi wybrać chyba jednoznacznie, który tytuł najbardziej mi do tej pory przypasował, więc na razie się powstrzymam. Mogę tylko powiedzieć, że tu widzimy od razu, że jest już tom czwarty w przygotowaniu i tom piąty. I tutaj krasnoludy, trzeci, czwarty i drugi, no właśnie, orki i gobliny. A dlaczego o tym mówię? A mówię właśnie dlatego, że drugą pozycję, jaką Wam zaprezentuję, jest to debiut. Tak, debiut ze świata Akwilonu, orki i gobliny, Turuk, tom pierwszy. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku tych bohaterów tej rasy. Rasy no z reguły złej, prawda, jeśli chodzi o orki. 34,99. Tutaj nie mamy całej jakiejś takiej panoramy, jakiegoś takiego rysunku, który by się łączył, ale zajrzyjmy do środka. Zajrzyjmy, jak wygląda.
I powiem szczerze, rysunki są naprawdę bardzo fajne. Mrocznie, strasznie, ale pojawia się też elfka. Doda trochę kolorytu, więc wow, fajnie, jak najbardziej na plus. Jak najbardziej na plus. Tutaj w ogóle jakaś dodatkowa zawartość jest, to mnie cieszy. O kurczę, naprawdę jest tego całkiem sporo. Orki, gobliny. Opis właśnie. Turuka. Fajnie to wygląda, naprawdę. Są w ogóle przedstawieni chyba bohaterowie, z tego co rozumiem. Tak mi się wydaje. Więc wow, super, świetnie się to prezentuje. Mamy już kolejną serię z tegoże świata. Mamy też kolejny tom Czarnego Młota. Odrodzenie, część druga, Jeffa Lemire'a. Nie jest to jakoś moja ulubiona mega seria, nie powiem. Aczkolwiek zawsze jak wychodzi nowy tom, to staram się go przeczytać, poznać. Tutaj jest 49,90 cena okładkowa. Z tego względu, że po prostu lubię ją gdzieś mimo wszystko. Fajne są nawiązania do superhero takich naszych, tak? Tych, które my znamy, że tak się wyrażę. To jest miękka też oprawa, aczkolwiek nie pojawiają się tutaj skrzydełka. I trochę ten styl, tak jak patrzymy, widzę, jest ciekawie. Ale widzę, Skulldigger się tutaj pojawia. Ciekawie, ciekawie. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Czy jakąś mamy tutaj dodatkową zawartość? Mamy i to całkiem sporo, więc przyjrzyjmy się jej. Szkicownik. Notatki. Wygląda to spoko. Proces powstawania, prawda? Zobaczcie. Ciekawie, naprawdę. Ja zawsze lubię sobie spojrzeć na takie rzeczy. I tutaj widzicie, ile pracy trzeba wykonać przy takim komiksie. Dziwimy się, że są takie drogie, prawda? Mamy serię Czarnego Młota oraz inne ze świata przedstawionego. No jestem ze wszystkimi na bieżąco, wszystkie miałem okazję przeczytać, więc stwierdziłem, że tutaj też jak najbardziej warto by to kontynuować. Co dalej? Kolejna kontynuacja, inna tym razem. Mam też Młodość Blueberry'ego. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy jeden, może dwa się już na moim kanale pojawiły. Innych jeszcze nie czytałem na razie, przyjdzie na to czas, ale sukcesywnie je zbieram, bo po prostu lubię tą serię. Blueberry naprawdę skradł moją sympatię, więc nie mogło być inaczej. 119,99, on jest trochę taki nawet pokaźniejszych rozmiarów, przyznam szczerze. No i prezentuje się właśnie tak, jak się prezentuje, prawda? Więc Całkiem spoko. Ciekawy jestem tych historii. Mówię, przyjdzie czas, że będę mógł je poznać. Mam nadzieję, że w końcu znajdę tą chwilę i przysiądę do nich, aby zobaczyć, co też przedstawili nam właśnie w tychże opowieściach. Czy dodatkowa zawartość jakaś? No nie ma jej. Tutaj widzimy tylko, że w serii właśnie ukazały się 4 tomy. No dwa te chyba już pokazywałem. Pierwszy to na pewno znajdziecie na moim kanale. Więc zachęcam Was do tego, gdybyście mieli ochotę. Fajne, fajne jest Blueberry, naprawdę. Dobrze, że dałem szansę tej serii. Inną kontynuacją, którą tutaj możemy zobaczyć, jest trzeci tom Niewidzialnych od Granta Morrisona. Nie najgorsza seria, powiem szczerze, jak na Morrisona, który jest dość specyficzny, oczywiście wiemy. Też 119,99 tutaj cena okładkowa. No i ciekaw jestem właśnie, jak niewidzialni się prezentują. A prezentują się widać spoko chyba, z tego co widzę. Więc kurczę, no gdzieś mówię, na swój sposób lubię tą serię, że tak można powiedzieć. Tutaj widzę, jest nawet może trochę lepiej i więcej się dzieje niż w tych wcześniejszych. Zobaczymy, co będzie oczywiście dalej, ale wygląda to całkiem spoko. Będziemy oczywiście na bieżąco, bo chyba w sumie 4 z tego co pamiętam tomy ma tego wyjść, więc to jest przedostatni. Czy jakaś dodatkowa zawartość jest? Chyba nie, chyba nie. Niewidzialny tom drugi. Tutaj coś jest opisane tylko. Także tak się... W ogóle zobaczcie, jaki mam egzemplarz. Wow. Ha. Nie dokleiło się tutaj dobrze. To jest wewnątrz, pod tym. Nie chcę tego odklejać, bo to oczywiście jest przyklejone, ale jest taki defekt. Ciekawie, prawda? No nic, co zrobić. To było zafoliowane, więc w żaden sposób nikt nie ingerował w ten tom. No ale cóż poradzimy. Nic na to nie mamy wpływu. No i na koniec oczywiście wytaczam najcięższe, najgrubsze działa. Batman Epidemia w końcu jest. W końcu jest. No wow, kurczę. No wracamy trochę może nie do Knightfalla, ale do tego typu mokrych snów. Zobaczcie, jaka to jest wielka knyga, że tak się brzydko wyrażę. 199,99 cena okładkowa. Ale co zrobić, prawda? Co zrobić? Nic, tylko czytać, aczkolwiek pewnie jeszcze chwilę czasu minie, zanim sobie przeczytam. Wow, jak to wygląda w ogóle. Rysunki są takie, no... Powiem szczerze, tutaj nietypowe były, prawda? I co będzie dalej? Kurczę, w ogóle nie znam tego świata przedstawionego tutaj. Nie czytałem nigdy, przynajmniej nie przypominam sobie, więc tym bardziej dla mnie to jest coś niesamowitego.
Ale będzie, no będzie gratka po prostu. To, że Batman to raz, ale że Egmont to wydał, to dwa, prawda? Super, świetna sprawa. No i widzę, że chyba jest też... Jak on się nazywał? Gartha Ennisa, no. Wiecie, że teraz nie pamiętam, ale tak mi się wydaje, że to jest... <laughs> Nie mogę sobie przypomnieć. Wiecie, o kogo mi chodzi. Huntress w ogóle świetnie wygląda. Jest w formie. Wow, kurczę, super. Naprawdę super. Ale będzie czytania. Ile to ma stron? Tu już mamy 459. Myślę, że ponad 500, tak, ponad 500, 528. Więcej, nie, bo tu jeszcze są 528. Już nie ma numeracji, ale z 550 na pewno jest jakieś dodatki. Nie mamy żadnych dodatków. Jedyne co to mamy koniec na końcu, widzę, że tak powiem. No ale cóż, nic się nie dzieje oczywiście. To jest po prostu wow. To jest po prostu wow. Więc tak to się wszystko prezentuje. Tak wygląda nasza paczka z takimi, mówię, no potężnymi, jakby nie patrzeć, tytułami. Chyba Blueberry jest największy, widzę, objętościowo. Jak sobie tak ustawiam teraz, widzicie. Tu choćby nawet możemy zauważyć, że jest troszeczkę szerszy. No wiadomo, twarda oprawa robi swoje. W przypadku Batmana i Niewidzialnych to jest ten sam format. Zdecydowanie tak. I czarny młot, który też z racji, że jest w miękkiej, będzie troszeczkę odstawał. Także tak to się prezentuje. Tak się prezentuje paczka przedstawiona. Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek. Będziecie wtedy na bieżąco z tym, co publikuję. No i oczywiście linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem mówię Wam do widzenia, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!